Dzień drugi, jesteśmy w miejscowości Vlora i zaraz oczywiście nasz pan Krystian, nawigator, opowie dokładnie, jaki mamy plan na dzisiejszą jazdę.
Ruszamy z miejscowości Vlora. Ja pojadę do miejscowości Zwernak, tam są takie klify. Kolega Piotrek jedzie od razu do Himare. Dzisiejsza, dzisiejsza trasa, ja zrobię sto kilometrów, kolega siedemdziesiąt. Kierujemy się przełęczą, taką słynną przełęczą dla motocyklistów, to jest przełęcz Llogara. Jest około tysiąc siedemset metrów przewyższeń. Dosyć ciekawa trasa. Od strony Vlory jest taki dosyć sztywny podjazd. Później długi zjazd i troszkę tak, troszkę góra dół, góra dół. Także asfalty dobre, polecam.
Careful who you cross, careful who you test. Give me your worst and you'll get my best. Cause I don't know how to back down, how to back down. No, I don't know how to back down, how to back down. Careful, I'm a lion, don't test my pride. Standing like a mountain, looking the devil right in his eye.
No i tak właśnie prezentuje się Vlora, drugie co do wielkości miasto Albanii.
How to back down. No, I don't know how to back down, how to back down. No, I don't know how to back down.
Jestem piętnaście kilometrów od Vlory i na całym tym dystansie wzdłuż linii brzegowej ciągną się hotele, restauracje, plaże, więc jest to bardzo dobry kierunek ups, na wakacje. W Albanii płacenie kartą należy do rzadkości. Wszędzie praktycznie płaci się gotówką. Natomiast bez problemu można płacić w euro, mimo że Albania nie należy do Unii Europejskiej. Ale widocznie Albańczycy wychodzą z założenia, że pieniądz jest pieniądz. Muszę przyznać, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony podejściem kierowców na albańskich drogach. Co prawda nie ma ich zbyt wielu, natomiast yy, bardzo fajnie zachowują się w stosunku do rowerzystów. Nie trąbią, nie zajeżdżają drogi, nie wyprzedzają na trzeciego, co było nagminne w Rumunii. Także pod tym względem jest bardzo spoko.
How to back down. No, I don't know how to back down, how to back down. I am a fighter. I am a fighter. I am a fighter. I am a fighter. Fighter, fighter, fighter. Smoke from a gun, like a brand new sun. Since the day I was born a fighter, I rise up, I rise up, like smoke from a gun, like a brand new sun. Since the day I was born a fighter, I rise up, I rise up, like smoke from a gun, like a brand new sun. Since the day I was born a fighter, I rise up, I rise up, I rise up, I rise up. Since the day I was born a fighter, I am a fighter. I am a fighter. I am a fighter. I am a fighter. Fighter, fighter, fighter.
Warto było podjeżdżać, muszę przyznać.